Cześć, dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, jak sprawdzić przy pomocy prostego narzędzia z Reddita, ile wydaliśmy na poe. PoE1 oczywiście. Trzeba przejść tutaj na swoją stronę, na stronę swojego konta, wybrać View Transactions, ustawić się w jakimś miejscu myszką, po prostu kliknąć, żeby na pewno ta karta była aktywna i na klawiaturze wcisnąć Ctrl A, Ctrl C. Jak już skopiowaliśmy sobie całą stronę, trzeba przejść do właśnie tego narzędzia, które wygląda mniej więcej tak. Link oczywiście w opisie wrzucę i do tego, i do tej strony, do której trzeba przejść na stronie poe. Tutaj sobie wklejamy wszystko, co skopiowaliśmy, klikamy Process Data i podsumuje nam wszystko, co kupiliśmy i jakie są po prawej stronie tutaj ceny. Jeszcze te supporter packi nie są aktywne, gdyż dane, tak jak on tutaj pisał, są z wiki i po prostu chyba nie ma na wiki jeszcze ceny tych supporter packów, albo ta osoba, która tworzyła narzędzie, nie zaktualizowała swojej bazy danych, z której to korzysta. No i jak widzicie, ja wydałem tutaj 280 dolarów. No i to wszystko. Siema.